Możemy?
Zaczynamy. Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Ja nazywam się Marta Czech, ze mną dziś posłowie Konfederacji, posłowie Korony, pan prezes Grzegorz Braun, wiceprezes Włodzimierz Skalik oraz główny bohater dzisiejszego zamieszania i główny bohater ostatnio mainstreamu, pan profesor Andrzej Zapałowski. Szanowni Państwo, mówi się, że nie ma głupich pytań. Na pewno są te niewygodne i takie niewygodne pytania regularnie na posiedzeniach Komisji Obrony Narodowej zadaje pan profesor Andrzej Zapałowski. I przez te swoje niewygodne pytania sam profesor stał się niewygodny dla członków tejże komisji. Tak, pan Paweł Suski, który wcale nie zajmuje się obronnością, jest rolnikiem, ale jest wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej z ramienia Koalicji Obywatelskiej, wszczął batalię o usunięcie pana profesora, wysokiej klasy specjalisty i eksperta z zakresu obronności ze składu tejże komisji. Drodzy Państwo, kiedy nie mamy <laughs> merytorycznych argumentów, kiedy opozycja nie ma merytorycznych argumentów, mamy tutaj do czynienia z wjazdem standardowego argumentum ad Putinum, nominacji na ruskiego agenta, na ruską onucę i o ironię, drodzy Państwo, zobaczcie, z jakim absurdem, z jakimi paradoksami mamy ostatnio w Polsce, w naszym kraju do czynienia. Wśród polskich patriotów szuka się ruskich agentów, a ci prawdziwi agenci mogą swobodnie i bezkarnie w Polsce i za granicami naszego kraju działać. Widzę sędzia Szmydt. Ile takich Szmytów jeszcze swobodnie sobie grasuje, podczas gdy nęka się w Polsce prawdziwych patriotów? Drodzy Państwo, to jest pytanie na tu i teraz. Dziś jesteśmy tu po to, żeby wyrazić swoją solidarność z panem posłem, panem profesorem Andrzejem Zapałowskim, murem za profesorem Zapałowskim. Zapraszam pana profesora do głosu.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, po czym nastąpił ten atak? Bo to jest ciekawe. W komisji pracuję już pół roku. W poprzedniej kadencji, kiedy byłem w trzeciej kadencji Sejmu, przez całą 4 lata byłem członkiem Komisji Obrony bardzo aktywnym. Z wykształcenia jestem doktorem nauk wojskowych, habilitowałem się z nauk o bezpieczeństwie, więc można powiedzieć, że jestem, zanim zostałem posłem, byłem przez 3 lata oficerem obrony terytorialnej, więc można powiedzieć, że mam jakieś pojęcie o wojskowości. Mianowicie na Komisji Obrony w dniu 9 maja, kiedy była dyskusja na temat żandarmerii wojskowej, wprost zwróciłem się do żandarmerii wojskowej, że kompletnie nic nie robiła w okresie COVID-u, kiedy to masowo mobbingowano żołnierzy Wojska Polskiego. Wskutek tego ponad 10 tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego rzuciło mundury. Nad tym się nikt absolutnie nie pochyla. Podawałem Przykłady wprost rozkazów, gdzie o tym po prostu dowódcy jednostek po prostu nakazywali wprost masowy mobbing. Ja osobiście zwróciłem się do komendanta żandarmerii wojskowej z załącznikami w tej sprawie i zamiast podjąć działania, i właśnie to mówiłem na Komisji Obrony, skierował żandarmerię wojskową, która włamała się na moje konta, skąd między innymi zrobiła sprawę jednemu z żołnierzy, który skarżył się, że go mobbingują. Ten żołnierz wygrał w sądzie wojskowym, garnizonowym w dwóch instancjach i został całkowicie uniewinniony. Ale co ciekawego jeszcze powiedziałem, mianowicie 2 miesiące temu zwróciłem się do ministra obrony o podanie liczby osób, które w okresie tak zwanej pandemii zmarły. Bo podałem na komisji wprost, że w garnizonie, w którym służyłem, dwóch żołnierzy z dużym prawdopodobieństwem zmarło zaraz po szczepieniu. Jeden na drugi dzień, 30 bodajże dwuletni, się wywrócił po prostu i zmarł na atak serca. I co się okazuje? Że żandarmeria wojskowa nie wszczęła ani jednego śledztwa w tej sprawie, ani w sprawie mobbingu, gdzie były dokumenty, wszystko zamieciono pod stół. I oczywiście po tym moim wystąpieniu nastąpił atak po prostu na moją osobę. Proszę Państwa, kwestia jest jeszcze o tyle ciekawa, że po prostu atakuje się mnie jako pracownika nauki, kiedy ja o wielu rzeczach, moje publikacje naukowe są dostępne, gdzie się mnie posądza tutaj ten poseł Suski o jakąś absurdalną prorosyjskość. Ja tylko Państwu przypomnę, że za działalność opozycyjną jestem oznaczony Krzyżem Orderu Odrodzenia Polski, Krzyżem Wolności i Solidarności, i więc po prostu no to są kompletne absurdy. A jeżeli ktoś chce zapoznać się z moimi publikacjami, które są otwarte w przeglądzie, na przykład geopolitycznym, w 2021 Ukraina w szarej strefie bezpieczeństwa. No, polecam. Albo w 2019 Ukraina jako strefa buforowa Rosji, gdzie opisałem, że dojdzie do wojny, gdzie, z których kierunków i tak dalej.
Tekst proroczy.
I życzę każdemu analitykowi wojskowemu, żeby po prostu miał taką skuteczność praktycznie 80% w prognozowaniu zdarzeń, które nastąpią. Oczywiście mam wiele innych tekstów, które, że tak powiem, też o tym mówiły. Dlatego, proszę Państwa, Próba ataku, wykluczenia kogokolwiek z komisji jest o tyle absurdalna obrony, że tak naprawdę każdy poseł może uczestniczyć w Komisji Obrony, czy jest jej członkiem, czy nie. Komisje Obrony są transmitowane, jeżeli nie są zastrzeżone, a jak wielokrotnie mówiłem, na tych komisjach zamkniętych także nie podaje się jakichś istotnych informacji, które mnie by po prostu jakoś zaskoczyły, których bym nie przewidywał lub nie znał. Więc to jest po prostu czysty atak polityczny, tak samo jak atakiem politycznym było to, że w 2015 prokuratura przesłuchiwała obecnego premiera Tuska czy ministra spraw wewnętrznych podejrzanych o wpływy rosyjskie. Więc proszę Państwa, przestajmy się wygłupiać, przestajmy się tym bawić, bo sytuacja międzynarodowa jest poważna, a wykluczanie politycznie kogokolwiek z jakiejkolwiek komisji, z rozmów merytorycznych jest po prostu w obecnej sytuacji skandaliczne. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Zapraszam pana posła Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, antypolskie lobby w Polsce ma się świetnie. Dowodzi tego przykład profesora Zapałowskiego. Wszak to właśnie w interesie obcych państw byłoby odsunięcie, pozbawienie autorytetu pana profesora Zapałowskiego, bo przecież Sejm bez profesora Zapałowskiego w obecnej sytuacji to byłby zupełnie inny Sejm. Komisja Obrony Narodowej bez profesora Zapałowskiego to byłaby zupełnie inna komisja, to byłby inny obraz dyskusji, bez niewygodnych pytań, bez dociekań, w interesie polskiej armii, w interesie Polski. I ci, którzy atakują pana profesora Zapałowskiego, działają w obcym interesie, bo przecież właśnie w interesie Rosji, Ukrainy czy innych obcych państw jest to, by polska armia nie była silna, by polskich żołnierzy nękano, prześladowano na różne sposoby. To przecież do pana profesora Zapałowskiego jako oficera Wojska Polskiego, jako posła Rzeczypospolitej, do którego żołnierze mają bardzo duże zaufanie, kierują swoje pytania, informacje, obawy i właśnie dzięki temu, że pan profesor cieszy się tak dużym autorytetem, tak dużym zaufaniem, posiada nieprzeciętną wiedzę, unikalną, która gdyby ci, którzy go atakują, chcieliby służyć w polskim interesie, zainteresowaliby się tą wiedzą, chcieliby ją ujawnić opinii publicznej. I szanowni państwo, my Stoimy murem za profesorem Zapałowskim, który już od miesięcy domaga się debaty w polskim Sejmie na temat bezpieczeństwa Polski. I to jest wołanie na puszczy, tak, na głos profesora, eksperta. Okazuje się, że nie ma odzewu. Są kolejne tygodnie, mijają zwłoki w realizacji tego wniosku. My się temu sprzeciwiamy i zwalczamy antypolskie lobby w Polsce, a zwłaszcza w Sejmie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pan prezes Grzegorz Braun.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo, jestem bardzo dumny, że Konfederacja Korony Polskiej miała zaszczyt rekomendować na listy Konfederacji tak wybitnego posła, jakim jest profesor Andrzej Zapałowski. Panie profesorze, bardzo dziękuję i proszę o jeszcze. Mamy do czynienia z ekspertem, akademikiem i praktykiem jednocześnie. Ekspertem do spraw bezpieczeństwa w historii i współczesności. Stosunki polsko-ukraińskie to temat, któremu pan profesor Andrzej Zapałowski poświęcił szereg publikacji. Analizy i prognozy geostrategiczne, prorocze, szanowni państwo, to temat, który pan profesor Andrzej Zapałowski w ostatnich latach traktuje jako wiodący w swojej pracy analityka, a jest przecież jednocześnie i żołnierzem, był nim w służbie czynnej do momentu, kiedy państwo, nasi wyborcy, rodacy, polscy patrioci powierzyliście mu po raz kolejny mandat posła na Sejm, był żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej. Dziś jest posłem, którego głos na forum Komisji Obrony Narodowej jest głosem bezcennym. Mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych. Ta reguła z całą pewnością ma swoje wyjątki i wyjątkiem jest pan profesor Andrzej Zapałowski. Ludzie, którzy chcą ten głos uciszyć, tego posła wyeliminować z prac Komisji Obrony Narodowej, z prac Wysokiej Izby w dziedzinie bezpieczeństwa narodowego, to są ludzie prawdziwie zagrażający bezpieczeństwu narodowemu. I chciałbym odwrócić pytanie. Chciałbym publicznie zapytać o to, ilu funkcjonariuszy frontu ideologicznego Pełniących rolę dziennikarzy mediów ze szczególnym uwzględnieniem dziennika Rzeczpospolita. Ilu jest na podwójnych etatach? Ilu służy służbom trzyliterowym i czy wszyscy na pewno polskim? Ilu z was, szanowni drodzy dziennikarze, reporterzy, dziennikarze śledczy, ilu z was jest na kontraktach albo też ma agenturalne zobowiązania wobec bezpieki? Pół biedy, jeśli tylko krajowej, pół biedy, jeśli wojskowej, policyjnej, ABW. Ilu z was? To jest pytanie, które postawię przy najbliższej okazji, być może w pytaniach bieżących, ponieważ ten atak na pana profesora Zapałowskiego jest czymś szczególnie łajdackim właśnie w kontekście zagrożeń, które na bliskim horyzoncie czasu i przestrzeni potęgują się wokół Polski. Nagonka, napaść, ewidentna napaść, taki donos prasowy wyszykowany po raz kolejny. Zresztą mówię o tym z autopsji, bo i mnie takie publikacje dotyczyły, i mnie takie nagonki i takie rytualne mordy poprzez wykluczenie czy z komisji, czy z posiedzenia Sejmu, i mnie to dotykało. To szczególnie łajdackie, to szczególnie niebezpieczne dla państwa. Dziękujemy bardzo za uwagę. Murem za profesorem Andrzejem Zapałowskim, który godnie, sumiennie i błyskotliwie pełni powierzony mu przez rodaków mandat posła na Sejm, członka Komisji Obrony Narodowej. Czy są jakieś pytania, czy może już teraz zgłoszą się funkcjonariusze z mediów? Może już teraz dowiemy się, kto w Rzeczpospolitej jest oficerem, a kto zaledwie kapusiem i której bezpieki. Słucham uważnie, nie widzę, nie słyszę, nikt się nie zgłasza.
Nie ma, ale posłowi Suskiemu lepiej jest polecić jako człowiekowi z wykształceniem rolniczym zająć się rolnikami, którzy już od wczoraj tutaj rozpoczęli strajk głodowy, a są tydzień w Sejmie, więc niech się zajmie poprawą losu polskich gospodarzy, polskich rolników, czym wydaje się być kompetentny według wykształcenia, a nie wyrzucaniem naszego profesora, eksperta od obronności z Komisji Obrony Narodowej.
Tak.
To polecamy panu Suskiemu.
Proszę przypomnieć, o kim mowa. Kogo ma.
Poseł Suski.
Poseł Suski, wiceprzewodniczący Komisji Obrony Narodowej, który rozpoczął batalię...
Nie ten Suski, tylko drugi Suski. Tak.
Tak, Paweł Suski.
Tak.
Tak, rozpoczął batalię wyrzucenia naszego profesora, eksperta wysokiej klasy z Komisji Obrony Narodowej, w której sam wydaje się niezbyt kompetentny według wykształcenia przynajmniej rolniczego.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.
Z Panem Bogiem.